Jesteśmy tuż po meczu Jagiellonia Białystok Wisła Kraków po Superpucharze Polski. Moim gościem kapitan Wisły Kraków Alan Uryga. Alan, dzisiejsza wasza dyspozycja na boisku była naprawdę solidna, więc chciałbym ciebie zapytać, w jakich nastrojach Wisła Kraków wraca do Krakowa? Czy jest wam faktycznie tak bardzo żal? I co byś ty powiedział w skrócie o tym spotkaniu?
Jest nam bardzo żal, oczywiście, że jest duży niedosyt, bo tak jak powiedziałeś, no mecz w naszym wykonaniu był całkiem niezły, wyszliśmy bez kompleksów, z mistrzem Polski graliśmy jak równy z równym momentami, mam wrażenie nawet dominowaliśmy, więc zawsze w takich sytuacjach niedosyt jest i będzie, tak już jest, no ale jak wracamy, no wracamy z podniesionym czołem mimo wszystko, ale żałujemy, że tego trofeum nie zdobyliśmy, no bo było bardzo blisko, żeby zrobić znów coś fajnego.
I nawet byście zgarnęli drugi tytuł w przeciągu niespełna roku. Minęło 11 miesięcy od waszego zwycięstwa w finale Pucharu Polski w ubiegłym roku. Pokazaliście dzisiaj jakość z piłką, pokazaliście charakter, więc życzę tego, żeby w rozgrywkach ligowych w Betclic pierwszej lidze szło wam tak, jak dzisiaj prezentowaliście się na boisku z Jagiellonią.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że tak będzie, bo wiemy dobrze, że mecze w pierwszej lidze niestety wyglądają troszeczkę inaczej niż z takimi zespołami, jakim jest Jagiellonia, ale taki już urok tej ligi. Musimy zrobić wszystko, żeby tą promocję uzyskać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.